Dzisiaj chcielibyśmy zaprosić Państwa do Bielskiej Galerii B W A, do sali mieszczącej się na parterze galerii, na wystawę Wandy Gołkowskiej zatytułowaną F I. Wanda Gołkowska to wrocławska artystka, nieżyjąca już, urodziła się w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, zmarła w dwa tysiące trzynastym roku. Wanda Gołkowska była przez wiele lat życia pedagogiem Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Brała udział w tak ważnych wydarzeniach artystycznych związanych przede wszystkim z konceptualizmem, jak plenery w Osiekach, plenery koszalińskie, organizowane od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego. Brała udział również w sympozjach w Puławach w sześćdziesiątym szóstym roku. Sympozjum Wrocław siedemdziesiąt, znamienne, w tej chwili obchodzimy pięćdziesiątą rocznicę tego sympozjum. I wielu, wielu innych wydarzeniach, jak Ziemia Zgorzelecka, artycypacje czy działalność na przykład Wrocławskiej Galerii pod Moną Lizą prowadzonej przez Jerzego Ludwińskiego. Tam też odbyła się w sześćdziesiątym ósmym roku wystawa Wandy Gołkowskiej zatytułowana Układy Otwarte. Dyrektorem tej galerii był Jerzy Ludwiński, bardzo znana postać dla polskiej sztuki drugiej połowy dwudziestego wieku. I wystawa ta i tytuł jej, treść takiego manifestu, który został wówczas opublikowany w Odrze jako taki tekst dyskusyjny razem z tekstem Jerzego Ludwińskiego, który prezentował tę wystawę Wandy Gołkowskiej w Galerii pod Moną Lizą we Wrocławiu, był właśnie swego rodzaju manifestem i prezentował koncepcję układów otwartych, która przez całą twórczość Wandy Gołkowskiej znajdowała swoje odbicie i była kontynuowana.
Tematem prezentowanej w Bielskiej B W A wystawy jest Fi. Bardzo interesujące zagadnienie, któremu Wanda Gołkowska poświęciła wiele prac i wiele lat swojej twórczości. Złoty podział, złota proporcja to inne określenia dla tej liczby, która jako zagadnienie matematyczne stanowi bardzo, bardzo ciekawą, ciekawy problem, który może nie jest szeroko omawiany ani obecnie w szkolnictwie, ani szeroko dotykany przez naukę, aczkolwiek stanowi podstawę budowania natury. jeden przecinek sześćset osiemnaście i jest to liczba niewymierna, także nieskończona, nie ma końca. A z czego wynika? Wynika najprościej rzecz ujmując z podziału odcinka na dwie nierówne części. Całość odcinka do jego większej części jest w takim samym stosunku jak większa część tego odcinka do mniejszej. Zasada podziału odcinka właśnie na dwie nierówne części była znana już w starożytności. Fidiasz, współarchitekt Partenonu ateńskiego, stosował właśnie ten złoty podział odcinka, złote proporcje w konstrukcji samej architektury Partenonu, ale również i w rzeźbach, które tam zostały umieszczone. Złoty podział również odnajdujemy w bryłach platońskich. Platon mówił, że pięciokąt foremny jest podstawą budowy całego wszechświata i bryła platońska, czyli dwunastościan foremny, zbudowany właśnie na formie pięciokątu foremnego. Skąd i gdzie tam liczba fi? Przecięcia tych przekątnych pięciokąta zawierają te odcinki w stosunku do siebie tę złotą proporcję. Kolejne momenty w historii i w historii starożytnej określenia i zajmowania się złotym podziałem to Euklides. W jego traktacie dotyczącym arytmetyki i geometrii zatytułowanym Elementy znalazło się właśnie pierwsze określenie podziału odcinka według złotej proporcji. Do Euklidesa odnosiła się też wielokrotnie Wanda Gołkowska i w swoich zapiskach, i w swoich notatkach wspominała jego osobę.
Kolejnym krokiem milowym w określeniu Phi był, zrobił Leonardo z Pizy, zwany Fibonacci. Traktat Fibonacciego Liber Abaci powstał na początku trzynastego wieku. Sam Fibonacci żył na przełomie dwunastego i trzynastego wieku. Zaprezentował ciąg liczbowy oddający właśnie zasady złotej proporcji, gdzie kolejne wartości ciągu są sumą poprzednich liczb. Czyli zaczynając od zera czy od jedynki, jeden plus jeden mamy dwa. dwa plus jeden równa się trzy. To jest kolejna liczba ciągu. trzy plus dwa równa się pięć. pięć plus trzy równa się osiem. I w ten sposób tworzymy ciąg liczbowy, nieskończony ciąg. Kolejnym ważnym momentem dla określenia i phi i analizy proporcji istniejącej w naturze oczywiście był Luca Pacioli, przyjaciel Leonarda da Vinci. Mamy przed oczami tutaj te rysunki człowieka wpisanego w koło i kwadrat, które ilustrowały dzieło De Divina Proportione, o boskiej proporcji. Tak określił tę proporcję. Gdzie ta boska proporcja, jak Pacioli mówił, istnieje, gdzie możemy ją odnaleźć? Zarówno w budowie roślin, kwiatów, drzew, ulistnienia krzewów, jak i w budowie skorupiaków, muszli. Widoczna jest tam spirala, złota spirala, która oparta jest właśnie na podziale phi na złotej proporcji. Długość od naszego pępka do stóp i wysokość naszego ciała. Te dwie wartości po podzieleniu ich również powinny wynosić w przybliżeniu oczywiście liczbę phi. Nie wszyscy jesteśmy jednakowi, więc ta wartość może się nieznacznie po przecinku różnić.
Daje ona poczucie, wrażenie harmonii, ale nie tylko odczucie. Jest, wiąże się też z taką optymalizacją warunków wzrostu, optymalizacją energetyczną, jakie, jaką czy przyroda, czy nasze ciało, której wymaga, żeby jak najlepiej, jak najszybciej wzrastać i w najlepszych warunkach. Właśnie ulistnienie roślin pokazuje, jak rozkład liści na łodydze warunkowany tym złotym podziałem wpływa na tę optymalną dla liści, optymalne nasłonecznienie. Psychologia również bada zależności naszej percepcji od wartości piękna czy wrażenia harmonii, jakie, jakie odbieramy, obserwując innych ludzi czy też inne przedmioty. Stąd też funkcjonalność to jest kolejne określenie, które jest związane ze złotą proporcją. W dwudziestym dopiero wieku została tej wartości nadana, przypisana grecka litera phi przez Marka Bara, przez fizyka i inżyniera elektrycznego urodzonego w Stanach Zjednoczonych. I był to dopiero dwudziesty wiek, kiedy grecka litera phi nadała tej wartości nazwę. Bar prawdopodobnie powiązał ją z Fidiaszem i z Fibonacci'm być może również. Wrócimy teraz do Wandy Gołkowskiej, do jej twórczości, która związana jest bardzo intensywnie z Fi, tak jak wskazują na to, wskazuje tytuł tej wystawy, ale i poszczególne prace. Niektóre z nich noszą właśnie odniesienie bezpośrednie do Fi. Dominującym takim motywem dla twórczości Wandy Gołkowskiej było konstruowanie wież, które mm, tworzyły jakby ten zdążający do nieskończoności porządek i określający tę nieskończoność. W prezentowanych tutaj na wystawie pracach z łatwością odczytają Państwo podziały oparte na złotej proporcji. Widoczne one są we wszystkich tych i zarówno rysunkach, jak i pracach malarskich. Kolejna rzecz charakterystyczna dla tych prac, czyli te linie, które, cienkie linie, które tworzą płaszczyzny, dzielone, dzielone płaszczyzny w geometryczne formy. Możliwa jest tutaj taka interpretacja, która wynikałaby właśnie z koncepcji układu otwartego, Opisanego, jak wspominałam na początku, w sześćdziesiątym siódmym roku, a mianowicie tej zmieniającej się ciągle rzeczywistości z każdą sekundą, z każdym momentem, ponieważ na tę rzeczywistość ma wpływ tak wiele czynników. O tym pisała właśnie Wanda Gołkowska, jak e, przestrzeń, e, czas, e, ruch, cisza nawet, dźwięk, czyli fale, to wszystko wpływa na ciągłą zmienność tej rzeczywistości. I tutaj te linie mogą symbolizować właśnie takie przemieszczenie punktu obserwacji oglądającego. Jak już powiedzieliśmy, jak widzimy tutaj na wystawie, językiem, jakiego używała Wanda Gołkowska, to był język geometrii. Były to najpierw szkice, później prace realizowane tuszem, pisakiem nawet, ołówkiem. Następnie niektóre prace realizowała na płótnie. Były to zazwyczaj farby akrylowe, czy też formy przestrzenne. Jednakże Wanda Gołkowska nie przywiązywała takiej wagi do samego dzieła sztuki. Nie uważała, że jest to dzieło jakby absolutne. Ona włączała odbiorcę w tworzenie tego dzieła, tak jak w, przykład, w przypadku układów otwartych. Jednym z głównych źródeł inspiracji dla niej była właśnie natura, pejzaż. Wanda Gołkowska zbierała, tworzyła takie kolekcje liści, piór, gałęzi. Dokumentowała tę różnorodność natury i te piękne konstrukcje, jakie natura samoistnie tworzy. Prezentowane tutaj na wystawie prace pochodzą w większości z archiwum Wandy Gołkowskiej, ale są również i prace z kolekcji prywatnych. Wystawa jest oczywiście współpracą Galerii Esta z Gliwic z Bielską Galerią B W A. Wanda Gołkowska urodziła się w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku w Rzeszowie. Ojciec Wandy Gołkowskiej, inżynier Czesław Gołkowski, był inżynierem dróg i mostów. I z jego pracy wynikało, że rodzina Gołkowskich przemieszczała się często w Polsce w zależności od miejsca pracy i budowy. Wojnę spędzili we Lwowie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku rodzina Gołkowskich przeniosła się najpierw do Gdańska i Sopotu.
Następnie bardzo krótko, na bardzo krótki okres czasu do Torunia, gdzie Wanda Gołkowska podjęła studia na Uniwersytecie Toruńskim na Wydziale Polonistyki, po czym bardzo szybko przenieśli się do Wrocławia i Wanda Gołkowska niezwłocznie podjęła studia na Państwowej Wyższej Szkole Sztuk Plastycznych, która była dopiero reorganizowana po, w tym okresie powojennym przez rektora Eugeniusza Gepperta. Wanda Gołkowska studiowała w jego pracowni i po studiach została jego asystentką. W czasie studiów poznała kolegę z pracowni, Jana Chwałczyka. Stali się parą, nieodłączną parą, parą nie tylko w życiu prywatnym, ale i w życiu artystycznym. To wspaniała relacja, związek dwojga artystów, którzy uzupełniali się swoją pracą, którzy mieli tę możliwość dyskutowania nurtujących ich problemów artystycznych codziennie. Przy stole, ich wspólnym stole codziennie rozgrywały się dyskusje dotyczące najważniejszych problemów sztuki. Wspólnie z Jerzym Ludwińskim, który od sześćdziesiątego siódmego roku zjechał do Wrocławia za sprawą Jana Chwałczyka. Dla Wandy Gołkowskiej i Jana Chwałczyka nauka była bardzo ważnym odniesieniem. Poszukiwali oni i w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych w fizyce, w matematyce odpowiedzi na problemy, zagadki istnienia tej rzeczywistości. Kwestionowali przyjęte powszechnie formy, normy, konwencjonalne patrzenie na świat, na przyrodę, na sztukę. Tam na Łące Mazurskiej w mieszkaniu Jana Chwałczyka i Wandy Gołkowskiej dyskutowane były te najważniejsze kwestie konceptualizmu i sztuki drugiej połowy dwudziestego wieku.